Zadanie z tematu siły wokół nas. Mamy tutaj cztery zdania i mamy stwierdzić, czy te zdania są prawdziwe, czy fałszywe. Pierwsze zdanie. Im większa jest masa ciała, tym większa jest siła ciężkości działająca na to ciało. Więc musimy sobie przypomnieć wzór na siłę ciężkości, że to jest iloczyn masy i przyspieszenia ziemskiego. Przyspieszenie ziemskie zawsze podstawiamy dziesięć metrów na sekundę kwadrat. Więc żeby policzyć siłę ciężkości, to musimy zawsze masę pomnożyć razy dziesięć. Czyli na przykład, jeżeli masa wynosi dwa kilogramy, to siła ciężkości będzie wynosiła dwadzieścia newtonów. Jeżeli mamy na przykład masę dwieście kilogramów, to wtedy siła ciężkości wynosi dwa tysiące newtonów. Więc zawsze masę mnożymy razy dziesięć i wtedy mamy tą siłę ciężkości. Więc im większa będzie ta masa, tym będzie większa ta siła ciężkości, ponieważ to przyspieszenie ziemskie jest takie same, takie samo stałe, e, równe dziesięć metrów na sekundę kwadrat, więc zdanie pierwsze jest jak najbardziej prawdziwe. Kolejne zdanie. Do pomiaru siły służy siłomierz. To jak najbardziej prawdziwe zdanie. Jednostką siły jest kilogram. No tutaj się nie zgadza, dlatego że jednostką, e, siły jest newton i to musimy pamiętać. Natomiast jednostką masy jest kilogram, więc tutaj się ta siła z kilogramem nie zgadza. Kolejne zdanie. Siła jest wektorem. Jak najbardziej. To jest pierwsza, pierwsza wielkość wektorowa, którą poznajecie w klasie siódmej. To jest właśnie siła. I, y, mamy kilka cech sił. To jest między innymi wartość, zwrot, kierunek i punkt przyłożenia. Są cztery cechy siły, które musimy pamiętać. No i jeżeli siła jest wektorem, a faktycznie jest, bo jeżeli jakaś wielkość nie jest wektorem, to jest skalarem, tak jak na przykład masa, ale jeżeli jest jakaś wielkość fizyczna wektorem, tak jak siła, no to właśnie można ją określić poprzez te cztery cechy, więc jeżeli siła jest wektorem, to ma też kierunek i zwrot jak najbardziej, czyli ostatnie zdanie jest prawdziwe.